Na początku XIII wieku, kiedy Europa była podzielona na większe i mniejsze państwa walczące o władzę i terytorium, a Polska borykała się z problemem rozbicia dzielnicowego, w dalekowschodniej Azji wzrastała nowa potęga, jaką było państwo Mongołów. Jeszcze na przełomie XII i XIII wieku Mongołowie byli tylko drugorzędnym narodem azjatyckim, podzielonym na większe i mniejsze plemiona, prowadzące głównie koczowniczy styl życia. Zmieniło się to na początku wieku XIII, kiedy znalazł się człowiek, który zdołał zjednoczyć Mongołów pod jednym sztandarem. Był nim Temudżyn, znany również pod przydomkiem Czyngis-chana. Początkowo był on tylko wodzem jednego z pomniejszych plemion mongolskich, jednak dzięki wrodzonym talentom przywódczym oraz strategicznym zdołał zjednoczyć pod swoim sztandarem wszystkie plemiona mongolskie, przekuwając Mongolię w zjednoczony kraj. Od tego wydarzenia Mongołowie nadali mu przydomek Czyngis-chana, co z języka mongolskiego znaczy wielki wódz. Mając na swoje skinienie zjednoczoną potęgę całej Mongolii, Czyngis-chan poprowadził swój naród ku ekspansji terytorialnej, wykuwając potężne imperium, które do końca XIII wieku obejmowało swoim zasięgiem połowę Azji i część Europy Wschodniej, stając się tym samym drugim największym terytorialnie państwem w dziejach ludzkości, które swoimi rozmiarami ustępowało jedynie brytyjskiemu imperium kolonialnemu na początku XX wieku. W roku 1240 za panowania synów Czyngis-chana Mongołowie po raz pierwszy w historii wkroczyli do Europy, podbijając tereny Rusi Kijowskiej i przyłączając w granice swojego imperium tereny dzisiejszej Ukrainy, Białorusi i europejskiej części Rosji. Do największego spustoszenia dopuścili się oni na terenie miasta Kijów, które w roku 1240 zajęli po krótkim oblężeniu, pustosząc miasto i zabijając wielu jej mieszkańców. Dla mieszkańców Kijowa zajęcie miasta przez Mongołów było dotkliwym ciosem. Przed rokiem 1240 Kijów był jednym z największych miast Europy Wschodniej, ale po zniszczeniach, jakie dokonali Mongołowie, miasto straciło na znaczeniu i stało się jedynie marnym cieniem swojej dawnej chwały i potęgi. Po zajęciu Rusi Kijowskiej Mongołowie ruszyli dalej na zachód, zagrażając bezpieczeństwu takich państw Europy Środkowej jak Węgry, Czechy oraz Polska. Polska miała O tyle trudniej, że wciąż znajdowała się ona w samym środku rozbicia dzielnicowego, w konsekwencji czego Polacy nie byli w stanie zjednoczyć się pod jednym sztandarem w walce ze wspólnym wrogiem. Mimo to znaleźli się w Polsce tacy, którzy postanowili jednak stawić opór mongolskiej inwazji. Jedną z takich osób był ówczesny władca dzielnicy śląskiej Henryk II Pobożny, syn Henryka Brodatego, który po śmierci ojca w roku 1238 objął panowanie nad Śląskiem i który zdołał zjednoczyć pod swoim przywództwem znaczną część polskiego rycerstwa, którą następnie poprowadził do bitwy przeciwko Mongołom w okolicach Legnicy w roku 1241. Bitwa pod Legnicą jednak, mimo heroicznej obrony Polaków, zakończyła się klęską strony polskiej, zaś sam Henryk Pobożny dostał się do mongolskiej niewoli, gdzie Mongołowie następnie ścięli mu głowę i nabili ją na pal, niosąc ją na czele swoich wojsk, aż pod mury samego miasta Legnica, w nadziei, że kiedy mieszkańcy ujrzą śmierć swojego władcy, stracą morale i poddadzą się bez walki. Wbrew jednak oczekiwaniom samych Mongołów, mieszkańcy Legnicy stawili opór i zdołali nawet wygrać to oblężenie, zmuszając Mongołów do ucieczki. Jednak zwycięstwo Polaków w oblężeniu Legnicy nie zatrzymało dalszych najazdów mongolskich. To, co ostatecznie zmusiło Mongołów do wycofania się z obszarów Polski, była wieść o śmierci ich dotychczasowego władcy. Zgodnie z mongolską tradycją, po śmierci panującego monarchy, wszyscy Mongołowie muszą powrócić do ojczyzny, by wybrać dla siebie nowego władcę. To właśnie to wydarzenie ocaliło Europę Środkową, w tym również Polskę, przed dalszymi najazdami Imperium Mongolskiego. Najazdy mongolskie miały dla Polski jeden pozytywny skutek. Uświadomiły wielu Polakom, że Polska podzielona na księstwa dzielnicowe jest zbyt słaba, by oprzeć się potencjalnym atakom zewnętrznych agresorów, co wzmogło na przełomie XIII i XIV wieku wśród wielu Polaków ze wszystkich kręgów społecznych nastroje dążące do ponownego zjednoczenia kraju pod jednym sztandarem. Nastroje te szczególnie mocno wspierał Kościół, który zdawał sobie sprawę z tego, że granice między poszczególnymi księstwami dzielnicowymi nie pokrywają się z granicami poszczególnych diecezji, co powodowało częste problemy, komplikacje, a w najgorszym przypadku najazdy na poszczególne diecezje, biskupstwa i śmierć wielu duchownych. Dlatego w interesie Kościoła leżało to, aby Polska ponownie zjednoczyła się pod jednym sztandarem. To sprawiło, że w XIII wieku aktywną działalność prowadziło wielu polskich duchownych dążących do zjednoczenia kraju. Jednym z nich był biskup Krakowa Wincenty Kadłubek, który był autorem jednej z najsłynniejszych polskich kronik historycznych z okresu średniowiecza, w których pisał on o dziejach Polski od czasów starożytnych do roku 1202. Często w swoich kronikach zawierał on fantastyczne elementy, które dzisiejsi historycy muszą traktować z przymrużeniem oka, takie jak chociażby to, jakoby w I wieku przed naszą erą przodkowie Polaków mieli pokonać w otwartej bitwie rzymskie legiony Juliusza Cezara, co oczywiście jest fikcją historyczną, ponieważ w I wieku przed naszą erą tereny dzisiejszej Polski nie były jeszcze nawet zamieszkiwane przez słowiańskie plemiona, które dały początek państwu polskiemu. Jednakże pisząc te kroniki, Wincenty Kadłubek nie starał się przekazywać fakty historyczne, a jedynie zachęcać czytelników do tego, by ponownie starali się uczynić Polskę wielką i silną, tak jak to miało miejsce przed okresem rozbicia dzielnicowego. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.